Czy kiedykolwiek myślałeś o zarabianiu pieniędzy podczas snu? Teraz wyobraź sobie, że zaczynasz od zera i po 12 miesiącach masz źródła dochodu, które działają nawet wtedy, gdy nie pracujesz. A najlepsze jest to, że nie ma fałszywych obietnic. Tutaj rozmowa jest realistyczna. Jeśli chcesz wolności finansowej i jesteś gotowy budować ją konsekwentnie, zasubskrybuj kanał teraz i kliknij dzwonek, bo ten film zmieni twój plan finansowy. Pierwsza prawda o dochodzie pasywnym. Kiedy słyszymy termin dochód pasywny, pierwszym obrazem, który przychodzi nam na myśl, jest ktoś zarabiający pieniądze podczas snu, cieszący się życiem, podczas gdy saldo jego konta rośnie samoistnie. To uwodzicielskie, to marzenie wielu osób i jest to możliwe, tak, ale nie w sposób, w jaki większość ludzi sobie wyobraża. Prawda jest taka, że pasywny dochód wymaga pracy. Dużo pracy na początku. Część pasywna ma miejsce dopiero po zbudowaniu fundamentu. A ten fundament wymaga czasu, energii, skupienia i przede wszystkim zmiany sposobu myślenia. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Dochód pasywny nie jest dochodem magicznym. Nie pochodzi z tajnej formuły ani z 15-minutowego filmu, który obiecuje, że uczyni cię bogatym. Pasywny dochód to skumulowany wynik spójnych decyzji nadgodziny. Działa jak budynek. Zaczyna się od małych kroków, buduje się cegła po cegle, a dopiero po miesiącach ta struktura zaczyna sama stać. Wtedy pieniądze zaczynają pracować dla ciebie, a nie odwrotnie. Ale oto sedno sprawy. Większość ludzi poddaje się, zanim dojdzie do tego etapu. Dlaczego? Ponieważ chcą wyników bez budowania, chcą zbiorów bez sadzenia. A gdy zdają sobie sprawę, że prawdziwy pasywny dochód wymaga czasu, przeskakują do kolejnej magicznej obietnicy i pozostają w tym wiecznym cyklu. Jeśli naprawdę chcesz żyć z pasywnego dochodu, pierwszym krokiem nie jest otwarcie rachunku maklerskiego, ani stworzenie kanału, ani zakup kursu. Pierwszym krokiem jest zaakceptuj, że to zajmie trochę czasu i to jest w porządku. Budujesz inne życie z wolnością. To jest warte o wiele więcej niż jakikolwiek szybki zysk. Innym częstym błędem jest myślenie, że trzeba zacząć od dużej ilości pieniędzy. To również nieprawda. Oczywiście ci z kapitałem wychodzą na tym lepiej, ale najważniejsze jest zacząć od tego, co masz. Jeśli to 50 zł miesięcznie, to od tego zaczynasz. Tutaj nie liczy się kwota, ale nawyk. Kiedy zaczynasz oszczędzać, inwestować, studiować, testować modele dochodów, twój mózg się zmienia. Zaczynasz dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko ograniczenia. To jest tak potężne, jak same pieniądze. Pierwsza prawda na temat dochodu pasywnego jest taka, to możliwe, ale zaczyna się jako dochód aktywny. Na początku będziesz musiał dużo sadzić, twórz treści, wykonuj obliczenia, nagrywaj filmy, rozumiej platformy, badaj, jak działają produkty i usługi, które mogą automatycznie przynosić ci pieniądze. Ale po pewnym czasie ten wysiłek zaczyna się opłacać. Na początku powoli. Mały dochód tu, sprzedaż tam, prowizja partnerska spływająca na twoje konto. A jeśli będziesz się tego trzymać, to po prostu będzie rosło. Nadchodzi moment, w którym cykl się odwraca. Pracujesz mniej, a pieniądze nadal do ciebie napływają.
I to nie jest magia. To system, to dyscyplina, to konsekwencja. Jeśli nadal oglądasz ten film, prawdopodobnie masz już dość polegania na swoim czasie, aby zarabiać pieniądze. I jesteś gotowy, aby zacząć budować coś prawdziwego. Więc zapisz to zdanie i przyklej je na ścianie. Dochód pasywny to przyszła wolność nabyta dzięki obecnemu wysiłkowi. W kolejnych tematach pokażę Ci dokładnie, jak przekuć ten wysiłek w realne rezultaty, miesiąc po miesiącu, nawet zaczynając od zera. Ale najpierw zostaw komentarz poniżej. Akceptuję wysiłek zdobycia mojej wolności. Chcę wiedzieć, kto jest naprawdę zaangażowany. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, to teraz jest na to czas. Ponieważ podróż zaczyna się tutaj. Zaczynajmy. Teraz, gdy rozumiesz prawdę o dochodzie pasywnym, czas zrobić pierwszy krok. I nie chodzi o założenie firmy ani inwestowanie w akcje. Ten pierwszy prawdziwy krok jest uporządkuj swoje finanse i sposób myślenia. Bez kontroli nie ma konstrukcji, bez jasności nie ma wolności. W ciągu pierwszych 2 miesięcy nie skupiasz się na zarabianiu pieniędzy. Skupiasz się na przygotowaniu się do zarabiania pieniędzy w sposób inteligentny. Zrób prześwietlenie swojego życia finansowego. Weź kartkę papieru, arkusz kalkulacyjny lub aplikację, cokolwiek ci odpowiada. Zapisz to, wszystko co przychodzi i wszystko co wychodzi. Wynagrodzenie, dodatkowy dochód, długi, stałe wydatki, zbędne wydatki, wszystko. Będziesz zaskoczony. Wiele osób myśli, że nic im nie zostało w tym miesiącu, ale kiedy to zapiszą, widzą, że mają 50, 100, a nawet 200 złotych, które przegapili, nie zdając sobie z tego sprawy. Codzienna kawa, dostawa, subskrypcja, z której nie korzystasz, zakupy pod wpływem impulsu. Pierwszą siłą organizacji jest wskazanie miejsca przecieku. Utwórz prosty plan cięcia i relokacji. Nie musisz zostać mnichem. Musisz tylko wyeliminuj to, co ci nie służy i zacznij kierować się ku temu, co cię wyzwala. Przykład praktyczny. Jeśli oszczędzasz 100 zł miesięcznie, to jest to już kapitał początkowy. Po 12 miesiącach będzie to 1200 zł. I może to być pasywny dochód, jeśli wiesz, jak go zainwestować. Jeśli myślisz, ale to nie wystarczy, pamiętaj o tym. Kto zaczyna od małych rzeczy i robi to dobrze, wygrywa podwójnie. Zarabiaj pieniądze i zyskaj odpowiednie nastawienie. Ustal stałą kwotę, którą zainwestujesz w siebie, nieważne, czy to 20, 50 czy 100 złotych. Stwórz fundusz rozwoju osobistego. Te pieniądze są święte. Są wykorzystywane do inwestowania w wiedzę, narzędzia, książki, kursy, platformy. To właśnie będzie napędzać Twój pasywny dochód. Pamiętaj, zanim zainwestujesz w akcje, musisz zainwestować w tobie. Przeprogramuj swój sposób myślenia. Jeśli chcesz żyć z pasywnego dochodu, musisz zacząć myśleć jak osoba, która buduje aktywa i nie tylko konsumuje. Szybkie pytanie. Co zrobiłeś w zeszłym miesiącu, co mogłoby automatycznie przynieść ci zysk w przyszłości? Jeśli odpowiedź brzmi nic, to w porządku, ale to musi się teraz zmienić. W nadchodzących miesiącach będziesz tworzyć rzeczy, które będą działać nawet wtedy, gdy będziesz spać.
Ale za to twój umysł musi wyjść z trybu konsumpcji i przejść w tryb tworzenia. Zaczniesz postrzegać pieniądze jako nasienie, nie jako natychmiastowa nagroda. Utwórz swoją rutynę minimalnej dyscypliny. Nikt nie staje się inwestorem ani producentem cyfrowym z dnia na dzień. Ale jeśli poświęcisz 30 minut dziennie na naukę, organizację, naukę lub testowanie czegoś, w ciągu 60 dni będziesz mieć więcej fundamentów niż 90% ludzi. Stwórz rytuał. W każdy poniedziałek przegląd finansów, w każdy wtorek poznaj nowe źródło pasywnego dochodu. W każdy piątek przeanalizuj to, czego nauczyłeś się lub zastosowałeś w ciągu tygodnia. To właśnie ta minimalna dyscyplina sprawia, że długoterminowe rozwiązania stają się rzeczywistością. Po upływie tych 2 miesięcy nie zarobisz dużo pieniędzy, ale będziesz w 100% gotowy na generowanie prawdziwego pasywnego dochodu. Będziesz mieć jasność co do swoich finansów, będziesz wiedział, gdzie ciąć, gdzie inwestować. A co najważniejsze, będziesz mieć właściwe nastawienie, aby wydostać się z wyścigu szczurów. W kolejnych tematach przejdziemy do sfery działania, gdzie inwestować pieniądze, jak zacząć na właściwych platformach i co robić z niewielkim kapitałem. Ale na razie zostaw komentarz. Buduję swoją bazę. I pamiętaj, żeby się zapisać, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. To dopiero początek. Teraz, gdy uporządkowałeś już swoje finanse i zacząłeś zmieniać swoje nastawienie, czas naostrzyć narzędzia. Ten trzeci miesiąc to czas na przyswajać wiedzę praktyczną. Ten, którego użyjesz, aby zacząć zarabiać pieniądze, nawet jeśli stopniowo. Jeszcze nie czas na działanie. Czas na przygotuj się inteligentnie. Ponieważ gdy wchodzisz w nową grę, np. inwestycyjną, afiliacyjną lub dotyczącą treści cyfrowych, wiedza o tym, co robisz, pozwala zaoszczędzić pieniądze, czas, energia i pieniądze. Wybierz maksymalnie dwie ścieżki. Najczęstszym błędem początkujących jest próba zrobienia wszystkiego naraz. Giełda, kryptowaluta, e-book, kanał YouTube, Instagram, dochód z nieruchomości itd. Rezultat? Robią wszystko źle, nie skupiają się na niczym i się poddają. Tutaj jest odwrotnie. Wybierzesz co najwyżej dwie ścieżki do pasywnego dochodu, które mają dla ciebie sens. Przykłady łączone. Proste inwestycje plus treści cyfrowe, partnerzy plus e-book, kanał YouTube plus bezpośrednie skarby. Te kombinacje pozwalają zacząć z niewielkimi pieniędzmi. Wymagają więcej czasu i strategii na początku, ale mają wysoki potencjał średnioterminowych zysków. Studia z naciskiem na realizację. Zapomnij o zbyt dużej ilości teorii. Zapomnij o oglądaniu filmu po filmie bez stosowania czegokolwiek. Badanie to trafia w samo sedno. Jak zacząć korzystać z Tesouro Direto? Jak działa platforma afiliacyjna Hotmart? Jak założyć prosty kanał na YouTube? Jak przesłać plik PDF, aby sprzedawać go automatycznie?
Jak korzystać z Canva lub CapCut. Zapisz to, czego się uczysz. Utwórz notatnik lub cyfrowy notatnik z możliwe do podjęcia kroki. Wszelkie treści, które nie generują teraz realnych działań, odrzucasz. Modelka, która już to robi. Najlepszym sposobem na szybką naukę jest modelka, która już robi to, co chcesz robić. Chcesz zarabiać na życie dzięki afiliantom? Obserwuj dwa kanały, które pokazują to w sposób przejrzysty. Chcesz zainwestować? Zobacz, jak początkujący inwestorzy zaczynają od małych kwot. Ale bądź ostrożny. Nie kopiuj, modeluj, ślepe kopiowanie, modelowanie adaptacyjne. Obserwujesz, co działa, rozumiesz kontekst i stosujesz to, co masz dzisiaj. Zorganizuj swoje narzędzia. Tutaj możesz zacząć budować swoją bazę działań. Utwórz konta na platformach, z których będziesz korzystać, na brokerzy, Canva, Hotmart, Notion, YouTube. Oddziel swoje pliki, utwórz folder o nazwie Dochód pasywny, projekt 12-miesięczny. Wewnątrz notatki, pomysły, planowanie oraz pierwszy szkic treści lub planu inwestycyjnego. Jeszcze nie publikujesz ani nie inwestujesz dużo, ale jesteś przygotowanie gruntu. Wyeliminuj rozpraszacze, które opóźniają twoje wejście do gry. To jest czas, aby powiedzieć nie wszystkiemu, co zabiera twój czas i nie zbliża cię do wolności. Niekończące się seriale, bezcelowe sieci społecznościowe, grupy, które rozmawiają tylko o problemach. Wszystko to trzeba mierzyć. Teraz twoim celem jest zbudowanie bazy wiedzy, która wkrótce będzie mogła zostać przekształcona w działanie. Do końca trzeciego miesiąca powinieneś mieć przejrzysty plan z maksymalnie dwiema ścieżkami do pasywnego dochodu, skonfigurowano narzędzia i konta praktyczne, zrozumienie działania tych modeli. Nastawienie na realizację. Następna faza to ta, w której zaczyna się prawdziwa gra. Wcielić te pomysły w życie i wygenerować pierwsze automatyczne centy. Ale wszystko zaczyna się tutaj, od studiowania z zamiarem. Chcesz, żeby to było jeszcze bardziej realne? Skomentuj poniżej. Jestem gotowy złożyć podanie. I oczywiście, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, teraz jest na to czas. Następna faza to moment, w którym gra zaczyna się zmieniać. Teraz tak. Nadszedł czas, aby przekształcić przygotowanie w praktykę. Po uporządkowaniu finansów, zmianie nastawienia i przestudiowaniu właściwych ścieżek, czas wyjść na boisko. W miesiącach czwartym i piątym skupiamy się na stwórz swoje pierwsze prawdziwe źródła pasywnego dochodu. Nie spodziewaj się, że zarobisz dużo pieniędzy. Celem jest tutaj zweryfikuj modele i spraw, aby pierwsze nasiona przyniosły rezultaty. Zacznij od prostych inwestycji. Jeśli jesteś w stanie odłożyć co miesiąc stałą kwotę, nawet jeśli jest to 50 czy 100 zł, zacznij inwestować. Gdzie? Bezpośrednie środki skarbowe. Zaczyna się od małych kwot, wiąże się z niskim ryzykiem i od razu uczy logiki odsetek składanych. CDB z dzienną płynnością daje to więcej niż oszczędności i to bezpiecznie. Fundusze nieruchomości FI.
Jeśli dysponujesz większym kapitałem, możesz zacząć otrzymywać miesięczny czynsz, nie posiadając fizycznej nieruchomości. Tutaj najważniejsza rzecz nie wartość jest najważniejsza, lecz nawyk. Uczysz swój mózg, że pieniądze mogą pracować dla ciebie, nawet jeśli na początku zarabiasz tylko grosze. Uruchomienie pierwszego zasobu cyfrowego. Aktywa cyfrowe to wszystko, co tworzysz raz i co może automatycznie generować dochód wielokrotnie. Przykłady, od których możesz zacząć już teraz. Prosty plik PDF z poradami i wiedzą, może to być coś, co dobrze znasz. Od wskazówek dotyczących podróży po organizację finansową. Piszesz to, przesyłasz do Hotmart i ustalasz cenę. Mini książka elektroniczna licząca od 5 do 10 stron, naucz czegoś bezpośrednio. Można to zrobić za pomocą Canva i wyeksportować jako PDF. Gotowe arkusze kalkulacyjne finansowe. Wiele osób płaci za już sformatowane arkusze kalkulacyjne. Materiał tworzysz raz i udostępniasz go online. Z czasem kupuje jedna osoba, potem druga i zaczynasz generować pasywny dochód. Partnerzy, promuj i zarabiaj prowizje platformy takie jak Hotmart, Edus lub Monetize. Oferuj gotowe produkty cyfrowe. Wchodzisz, wybierasz produkt, zostajesz partnerem i otrzymujesz ekskluzywny link. Kiedy ktoś kupuje przez ten link, otrzymujesz prowizję. Podpowiedź jest taka, nie próbuj sprzedawać każdemu. Wybierz temat, który jest Ci bliski i zacznij go inteligentnie promować. Może to być WhatsApp, Instagram, TikTok, a nawet kanał YouTube. Zacznij od prostego celu. Jedną sprzedaż, tylko pierwszy. Następnie przeanalizuj, co zadziałało i powtórz. YouTube. Zacznij, nawet jeśli nie jest to idealne. Jeśli masz odwagę zabierać głos, tworzyć treści i ujawniać się, YouTube może stać się potężnym źródłem pasywnego dochodu. Możesz zarabiać na reklamach, sprzedawać własne produkty, udostępniać linki partnerskie. Wszystko to za pomocą jednorazowo nagranych filmów. Nie musisz mieć profesjonalnego aparatu. Zacznij od telefonu komórkowego. Wybierz niszę, publikuj jeden film tygodniowo, wyciągaj wnioski z wyników. Ważna wskazówka, przeciętnej jakości wideo o spójnej jakości jest więcej warte niż doskonałe wideo, które nigdy nie ujrzało światła dziennego. Realistyczne oczekiwania, niski zwrot, ale wysoka wartość. W pierwszych kilku miesiącach pasywny dochód, który wygenerujesz, będzie niewielki. Ale jego wartość nie tkwi w pieniądzach. Tkwi w dowód, że to działa. Zarobienie 10 zł automatycznie może wydawać się małą kwotą, ale to więcej niż zero. I co najważniejsze, to ty to stworzyłeś. Do końca piątego miesiąca celem jest posiadaj co najmniej jedną inwestycję generującą dochód, posiadanie prostego produktu cyfrowego online, dokonanie pierwszej sprzedaży jako partner lub co najmniej jej konsekwentne promowanie. Jeśli chcesz, zacznij generować treści. Zaczyna się widzieć, jak tryby zaczynają się obracać. Od tego momentu skupimy się na optymalizować i mnożyć. Skomentuj tutaj. Moje źródła się rodzą.
To jest jasne. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Następnym krokiem jest zautomatyzowanie wszystkiego i inteligentne reinwestowanie. Dotarłeś tak daleko i już zasadziłeś swoje pierwsze nasiona. Stworzyłeś aktywa cyfrowe, zacząłeś inwestować, udostępniłeś linki partnerskie, a może nawet przesłałeś kilka filmów. Teraz nadchodzi kluczowy krok. Automatyzuj i zyskaj skalę. To tutaj zaczynasz odchodzić od logiki wymieniania czasu na pieniądze i zaczynasz budować systemy, które będą dla ciebie działać. Czym jest prawdziwa automatyzacja? Automatyzacja nie polega na zatrzymywaniu pracy. Chodzi o zorganizowanie pracy tak, aby działała, nawet gdy cię nie ma. Przykład. Film, który jest stale oglądany i generuje przychody z reklam. Link afiliacyjny, który znajduje się w opisie i umożliwia sprzedaż bez konieczności rozmawiania z kimkolwiek. Zautomatyzowana sekwencja wiadomości e-mail promująca Twój plik PDF. Wykonujesz jedną czynność, a ona pozostaje aktywna. To jest sedno dochodu pasywnego. Podstawowe narzędzia do automatyzacji. Nie musisz wydawać dużo, ale musisz wykorzystać technologię na swoją korzyść. Oto kilka prostych narzędzi, których możesz zacząć używać. Canva plus Dysk Google. Tworzyć, przechowywać i rozpowszechniać treści Linktree lub Beacons, aby zebrać wszystkie swoje linki w jednym miejscu witryny Google lub Notion, aby utworzyć bezpłatną i funkcjonalną stronę MailerLite lub ConvertKit, wersja darmowa, aby tworzyć automatyczne sekwencje wiadomości e-mail, harmonogramy takie jak Buffer lub Metricool, aby zaplanować posty w mediach społecznościowych. Narzędzia te są bezpłatne lub mają przystępne cenowo plany. Sekret tkwi w organizować przepływy, a nie w wydatkach na technologię. Zautomatyzuj swój marketing. Możesz mieć najlepszy produkt na świecie, ale jeśli ludzie nie mogą go znaleźć, nic się nie dzieje. Wskazówka jest taka, aby stworzyć aktywną obecność nawet wtedy, gdy jesteś offline. Jak? Co tydzień publikuj post promujący Twój produkt. Nagrywaj krótkie, zaplanowane filmy z bezpośrednimi połączeniami. Umieść swoje linki partnerskie w odpowiednich miejscach. Opis filmu, biografię na Instagramie, podpis e-mail. Wszystko, co produkujesz, musi wskazywać na coś, co generuje dochód. Nie publikuj z próżności, publikuj z intencją. Użyj logiki lejka. Lejki to nie tylko marketingowe gadanie. To praktyczne wizualizacje podróży Twojej publiczności. Osoba Cię znajduje, na przykład film, post, wskazówka. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij na link. Otrzymaj więcej informacji. Strona, e-mail, dodatkowy film. Kupić wygrywasz. Możesz zbudować ten lejek za pomocą darmowych narzędzi. Ważne jest połącz kropki. Czas na przegląd i dostosowanie, mając już zmontowane systemy, czas na ich analizę. Które treści miały najwięcej wyświetleń, który link wygenerował najwięcej kliknięć, który film lub post przyniósł największy zwrot. Odpowiedzi na te pytania pomogą Ci podjąć kolejne kroki. Nie będziesz już działać w ciemności, przestań już publikować posty pod wpływem instynktu i zacznij działać w oparciu o dane. Do końca szóstego miesiąca powinieneś mieć podstawowe narzędzia automatyzacji działające linki, treści i powiązane produkty.
Pierwsze prawdziwe wskaźniki do śledzenia, obecność online z potencjałem skalowania. Pomysł jest teraz prosty. Już nie budujesz tylko źródła dochodu. Budujesz system. W nadchodzących miesiącach będziemy przyspieszać ten system reinwestycje i ekspansja. Jeśli ma to dla Ciebie sens, skomentuj poniżej. Konfiguruję swój system. I oczywiście, jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zrób to teraz. Następnym krokiem jest sprawienie, aby pieniądze, które otrzymujesz, pracowały dla Ciebie. Dotarłeś do drugiej połowy planu. Masz już strukturę, masz już treść, widziałeś już, jak trochę pieniędzy napływa. Teraz nadchodzi jeden z najbardziej decydujących kroków – reinwestować i ulepszać. Od tego momentu pytanie się zmienia. Nie brzmi już jak zacząć, ale raczej jak skalować to, co już działa. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratulacje. Większość ludzi zatrzymuje się wcześniej, ale teraz gra zaczyna robić się ciekawa. Reinwestuj cały zysk, który wchodzi, oto złota zasada. Brak wypłaty pierwszych zysków. 50 reais, 100 reais, 300 reais. Weźmiesz te pieniądze i użyj go, aby się rozwijać. Jak? Ulepszanie narzędzi. Kup lepszy mikrofon, statyw, własną domenę, wzmocnienie treści. Zainwestuj 20 w płatny ruch w filmie, który już odniósł sukces, kupowanie wiedzy. Krótkie kursy, tanie mentoringi, taktyczne e-booki. To, czego teraz chcesz, to przyspieszyć wzrost, nie świętuj groszy. Ulepsz to, co już istnieje. Masz już treści, filmy, produkty lub strony. Teraz czas na podsumowanie i zadanie pytań. Czy może być to bardziej jasne, bezpośrednie i atrakcyjne? Kilka prostych ulepszeń, które robią różnicę. Zmień tytuł filmu na coś bardziej klikalnego. Uprość swoją stronę sprzedaży, zaktualizuj plik PDF, dodając bonus lub nowy przykład. Ponowne wykonanie miniatury w celu wygenerowania większej liczby kliknięć. Małe zmiany, duże rezultaty w dłuższej perspektywie. Zainwestuj także swój czas i energię. Reinwestowanie nie jest tylko finansowe. To jest skupienie, energia, czas spędzony jakościowo. Możesz. Nagrywaj 2 filmy tygodniowo zamiast jednego. Regularnie publikuj więcej w mediach społecznościowych, utwórz nową wersję produktu, który już został sprzedany. Im więcej karmisz swoją maszynę, tym częściej zacznie ona później działać samodzielnie. Utwórz nowe zasoby na podstawie tych, które działały. Jeśli jakiś rodzaj filmu ma więcej wyświetleń, nakręć sequel. Jeśli plik PDF został sprzedany, utwórz jego ulepszoną wersję. Jeśli któraś z Twoich porad stanie się popularna na Instagramie, zamień ją w mini e-booka. Wchodzisz teraz w fazę wzrost poprzez inteligentne powtarzanie. Nie wymyślaj koła na nowo, ulepszaj to, co już działa. Zacznij mierzyć ROI, zwrot z inwestycji. Każda realna inwestycja musi generować zwrot. Jeżeli wydałeś $30 na ruch i sprzedałeś za $60, świetnie. Powtórz. Jeśli kupiłeś kurs, który odblokowuje nową ścieżkę, świetnie. To był dobry sposób wykorzystania zasobu. Stajesz się kimś, kto używa pieniędzy, aby zarobić więcej pieniędzy. I to jest mentalność, która oddziela tych, którzy tylko próbują, od tych, którzy naprawdę budują wolność.
Do końca ósmego miesiąca powinieneś mieć reinwestowane 100% początkowych zarobków, zoptymalizowana treść, produkty lub kanały, wyprodukowano więcej niż wcześniej, skupiając się na tym, co działa, poczuj przyspieszony wzrost systemu, który stworzyłeś. Czas przestać myśleć jak nowicjusz i zacząć działać jak mały przedsiębiorca osiągający pasywny dochód. Jeżeli jest to dla Ciebie jasne, skomentuj tutaj. Inwestuję ponownie w swój rozwój. To jest jasne. Zasubskrybuj kanał. Następnym krokiem będzie konsolidacja tego wszystkiego i otwarcie nowych źródeł dochodu. Teraz, gdy stworzyłeś działający system i inwestujesz w jego rozwój, kolejnym krokiem jest chroń swój pasywny dochód. Jak? Dywersyfikacja. Do tej pory prawdopodobnie skupiałeś się na jednym lub dwóch źródłach dochodu. I to jest świetne, ale prawdziwe bezpieczeństwo pojawia się, gdy masz kilka otwartych kranów. Jeśli jeden zawiedzie, pozostali przetrwają. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Prawdziwy dochód pasywny nie pochodzi z jednego źródła. Ona pochodzi z ekosystem, który budujesz. Zmapuj to, co już działa, zanim zaczniesz tworzyć coś nowego. Zatrzymaj się i sprawdź, co już przynosi zyski. Który film przyciągnął najwięcej subskrybentów? Który produkt sprzedał się najlepiej? Które treści wygenerowały największe zaangażowanie? Co działa, staje się bazą. I od tej podstawy będziesz tworzyć gałęzie. Przykład. Jeśli twój plik PDF dobrze się sprzedał, stwórz wersję PRO, wersję łączoną, a nawet kurs. Jeśli kanał osiągnął dobre wyniki, zróżnicuj go, wprowadzając filmy krótkometrażowe, uzupełniające materiały wideo lub równoległy kanał o innej tematyce. Stwórz swoje drugie i trzecie źródło dochodu. Jeżeli zaczynałeś od programów afiliacyjnych, teraz możesz włączyć do nich bardziej solidne inwestycje. Jeśli zaczynałeś od kanału na YouTube, możesz uruchomić własny produkt. Pomysły na źródła uzupełniające, własne produkty cyfrowe, kurs, przewodnik, arkusz kalkulacyjny premium, subskrypcje, grupa zamknięta, ekskluzywna treść, supports.se, inwestycje dywidendowe, akcje, fundusze nieruchomości, mini sklep z produktami na żądanie, koszulki, kubki za pośrednictwem Printful lub Redbubble. Pomysł jest taki. Każde źródło musi być skalowalne, proste w utrzymaniu i mieć możliwość powtarzania. Zautomatyzuj także dywersyfikację. Nie ma sensu tworzyć czegoś nowego, a potem czuć się przytłoczonym. Każde nowe źródło musi zostać wprowadzone do Twojego systemu automatyzacji. Przykład. Wprowadziłeś nowy produkt? Umieść link we wszystkich starych filmach. Czy stworzyłeś nową przynętę cyfrową? Dodaj ją do swojego bio na Instagramie. Przesłano nowy film? Zaplanuj jego przycięcie do shorts i publikację w ciągu tygodnia. Dywersyfikujesz inteligentnie tylko wtedy, gdy nowa suma nie przeszkadza. Testuj i odrzucaj to, co nie działa. Nie wszystko się uda. I to jest w porządku. Niektóre produkty się nie sprzedają, niektóre filmy są klapą, niektóre pomysły się nie przyjmują. Dojrzałość tutaj jest wiedząc, na czym należy się opierać, a z czego zrezygnować. Zapytać, czy to ma potencjał, czy też po prostu zabiera czas. Czy to przynosi zyski, czy też tylko podbudowuje ego.
Budujesz system dochodowy, nie zbiór prób. Myśl jak portfolio, dochód pasywny jest jak portfel aktywów. Niektóre rosną powoli, jak inwestycje, niektóre osiągają szczyty, jak produkty cyfrowe, a niektóre mają charakter sezonowy. Połączenie między nimi daje stabilność i rozwój. Do końca 10. miesiąca celem jest posiadam co najmniej 2 do 3 źródeł dochodu, zautomatyzuj wszystko w jednym systemie. Wyeliminuj to, co nie jest tego warte. Zbierać różne owoce z różnych nasion. Już nie jesteś kimś, kto testuje. Jesteś kimś, kto zbudowaliśmy strukturę dochodów, którą można skalować. Jeśli to staje się dla ciebie realne, skomentuj poniżej. Teraz mam wiele źródeł. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to teraz jest na to czas. Termin zgłoszeń już prawie upływa. Dotarłeś do ostatnich 2 miesięcy swojego rocznego planu życia z pasywnego dochodu. Teraz nie jest czas na pochopne działania, ani tworzenie czegoś nowego od podstaw. Czas na skonsoliduj to, co działa i zachowaj spójność. Tutaj wchodzisz w tryb strategiczne utrzymanie, mniej brutalnego wysiłku, więcej skupienia i inteligencji. Przejrzyj cały zbudowany przez siebie system, otwórz swój notatnik, Notion, arkusz kalkulacyjny, w którym wszystko zapisałeś i przejrzyj swoją ścieżkę. Które źródła dały najlepsze wyniki? Które produkty sprzedawały się najlepiej? Jakiego rodzaju treści przyciągają najwięcej ludzi? Gdzie zmarnowałeś czas i pieniądze? Ta recenzja jest niezbędna, ponieważ teraz masz prawdziwe dane. Nie jest to już sfera idei. Na tej podstawie zachowasz to, co przynosi ci zysk, dostosujesz to, co można ulepszyć i wyeliminujesz to, co już nie jest przydatne. Wzmocnij to, co już działa. Nie ma potrzeby teraz gonić za nowymi pomysłami. Skup się na skalować to, co już działa. Jeśli produkt się sprzedaje, popraw jego dostawę. Jeśli jeden film ma dużą oglądalność, nagraj więcej podobnych. Jeśli twój kanał się rozrósł, publikuj częściej, nawet proste treści. Czy chcesz utworzyć efekt kuli śnieżnej? Więcej dobrej treści, większy ruch, więcej kliknięć, więcej sprzedaży, więcej reinwestycji. Zautomatyzuj jeszcze więcej. Pamiętasz automatyzację w miesiącu szóstym? Teraz czas ją udoskonalić. Oto kilka działań, które możesz podjąć. Utwórz sekwencję wiadomości e-mail dla osób, które kupią Twoje produkty, zautomatyzuj cięcie wideo za pomocą narzędzi sztucznej inteligencji. Jeśli masz już przepływ gotówki, deleguj proste zadania, edycję, tworzenie postów. Musisz być bardziej korekty o dużym wpływie niż w pracy operacyjnej. Utwórz swoją minimalną rutynę konserwacji. Dzięki tej procedurze maszyna będzie działać przy minimalnym wysiłku. Przykład tygodniowej rutyny. Poniedziałek. Analiza liczb z poprzedniego tygodnia. Wtorek. Zaplanuj posty media społecznościowe. Środa. Aktualizuj produkty lub automatyczne e-maile. Piątek. Przeglądanie komentarzy, odpowiadanie na wiadomości, podtrzymywanie zaangażowania. Zauważysz, czas poświęcony na poświęcenie się sobie zmniejsza się, ale korzyści pozostają, a nawet rosną.
To wyraźny znak, że dochód pasywny zyskuje na popularności. Zacznij myśleć w sposób zrównoważony teraz, gdy masz 2, 3, a nawet 4 sprawnie działające źródła. Zacznij myśleć o tym, jak je rozbudować o strukturę. Czy to może być tworzenie partnerstw, inwestuj więcej w ruch płatny, uruchom kanał dodatkowy, utwórz płatną społeczność, ale tylko jeśli to, co masz dzisiaj, jest już solidny. Wspinaj się tylko na to, co może rosnąć. Patrz długoterminowo. Od 11 miesiąca misja jest konsystencja. Po roku nie będziesz żył z pasywnego dochodu, w tym sensie, że całkowicie przestaniesz pracować, ale za rok będzie to możliwe. Stwórz strukturę, która będzie działać nawet wtedy, gdy odpoczywasz. Jeżeli dziś zarabiasz miesięcznie 500 do 1000 reali bez żadnego bezpośredniego wysiłku, gratulacje. Teraz wystarczy karmić maszynę. Do końca roku powinieneś mieć wiele aktywnych źródeł, zautomatyzowany system działa, lekka i funkcjonalna rutyna, pełna przejrzystość tego, co daje zwroty. Nie musisz już rozpaczliwie szukać pieniędzy. Teraz masz kontrolę. Z konsekwencją liczby rosną, a wraz z inteligencją wzrasta wolność. Jeśli to wszystko ma dla Ciebie sens, napisz komentarz poniżej. 12 miesięcy. Udało mi się. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to jest to ostatnie ostrzeżenie. Ten kanał jest dla tych, którzy chcą wyrwać się z wyścigu szczurów i zbudować prawdziwą wolność. Do zobaczenia w następnym filmie, ponieważ podróż nie kończy się tutaj. Dopiero się zaczęła.